Handel. No, dosyć. No, zlituj się, zlituj. Dobrze, trochę złota zyskaliśmy. Pilna sól. W sumie to jeszcze będziemy trochę zbierać tych składników. Ale sprzedamy książkę Oddychanie w wodzie za 400. Zobaczę, czy mamy w ogóle na mapce zaznaczone. Nie mamy tego obozu, czy jak to się zwało. A to jeszcze pogadamy z Kajusem.
Go ahead, Outlander.
What is this about?
What do you need?
Handel, książka. No, dosyć dużo dajesz, a daj więcej. Okej. Ile złota? 524. Dobra. To teraz. Tak, znowu nas zaczepił.
Find someone else to bother.
Idziemy do Kajusa.
Speak quickly, Outlander, or go away.
Albo zobaczmy te notatki, może tam będą informacje na temat... Nie, jak to się czytało? Tak. Mhm. Mam niewątpliwy zaszczyt zaznajomić was z życzeniami jego wysokości dotyczącymi doręczyciela niniejszej przesyłki. Tak, tak, tak. Mhm. Aha, to jest o tym, że możemy spełniać wymagania przepowiedni. To nie. A, mieliśmy się chyba udać do fortu księżycowego. Ale to jak już jesteśmy w drodze do Kajusa, to się przy okazji prześpimy.
But make it quick.
Może weźmiemy trening na bez pancerza, czy jak to się nazywało, żeby mieć trochę lepsze KP.
Greetings to you. A pleasure to meet you.
Okej, coś więcej. A, no dobra, to najpierw się prześpimy.
Okej. Rozkazy. Odszukaj obóz Urshilaku. Gdzie jest ten obóz? A, udać się nad Morze Upiorów. Na północ od wioski Margan. Aha. Aha, czyli musimy się udać do Margan. Ale najpierw może udamy się do Fortu Księżycowego. Jak się szło na Fort Księżycowy? Jakoś tędy.
I will listen, Outlander, but make it quick.
Bo jakieś mieliśmy odebrać zapasy. Może będą to zwoje oddychania pod wodą. Bardzo by się przydały. Nieco spoileruję, ale większość z was już przechodziła Morrowinda. Okej, już jestem w Forcie Księżycowym. To teraz popytamy żołnierzy o zapasy. Chyba do tego głównego szefa na dole trzeba iść, ale najpierw zapytamy szeregowca.
How can I help you?
Nic nie powiedział takiego, dobrze. To znaczy niedobrze, wchodzimy. Okej, może ty masz zapasy dla nas. No nie bardzo. To idziemy na dół. Może kwatermistrz będzie miał? Też nic. To może Larius Vario będzie miał coś.
Keep moving.
Ostrze. Ładny prezent. Yeah. Jaki to cesarz przysyła ładny prezent? Nie mam pojęcia. To ma być niespodzianka, no i nie wiem, gdzie on jest. Kiedyś jednak może mi się udać go znaleźć. Może się to zdarzyć w każdej chwili. Sprawdź jakoś, czy mi się przypadkiem nie udało. Później jak już wykonana zostanie twoja praca. Aha! Czyli musimy zabić tamtych gości w Izbie Rajców. Aha, to na razie nas to nie interesuje. To odpoczywamy na kondycję i robimy teleportację do Balmory, a potem do Aldro i do Margany. Dobra, przeniesienie. Okej, teraz do Gildii Magów.
Is there something I...
If you want something, now's the time to talk.
Oh, wonderful. Welcome, Outlander.
Okej, może nie pochłonie to tak dużo złota, ta podróż. Zresztą zobaczymy.
Welcome. Care to talk?
What was that?
Okej, przenieś nas do Alt Run. Okej, teraz wychodzimy stąd. Chyba tu jest wyjście. Tak, tutaj jest wyjście, dobrze.
May I help you?
Teraz łazik. Jest tutaj, dobrze, nie trzeba szukać. Niestety w śmieciach nie możemy grzebać, bo od razu zleci się straż miejska. Nie wiem, kto to za idiota wymyślił takie prawo. Przecież to by uderzyło w gospodarkę Polski. Okej, to teraz podróż do Margan.
We make a special trip.
Aha, dużej różnicy nie ma, ciągle śnieży. To zapiszmy na wszelki wypadek. Chowamy rączki. I idziemy do obozu Urshilaku. Czy tam jakiś tam inny murzyńska nazwa będzie bardziej odpowiednia na to. Zobaczymy. Okej, jakoś tędy. Trochę ta sesja się wydłuży, więc powinniście być zadowoleni. Tak, i nasze skrzekacze powrócą w wielkim stylu. Dobra, chyba nas nie atakuje. Więc możemy biec dalej. No, dosyć dobrze chyba idziemy. Jakby co, mamy przywrócenie kondycji. Oho, tak. To weźmy naszą miksturkę. Przywrócenie kondycji. Jedną. I weźmy kulę ognia na nich.
Tak, <laughs> umiejętność bez zbroi wzrosła do 36, fajnie. Teraz może weźmy na nich odmrożenie. No. No, zaraz zginiesz. Tak. Doskonale. Zapiszę. Yeah. Robal do załatwienia, który dostał z magicznego sztyletu. Yeah. Zwiadowca Kwama. O, kolejny składnik alchemiczny. Nie jest źle na razie. Może uda się dotrzeć w jednym kawałku do Zulusów. Kurde, skały. Trzeba jakoś... Kolejny robalek. Weźmy naszego Iceballa.